I krótki film o tym, jak zmienić kolor rudych włosów na bardziej chłodny kolor, na bardziej brązowy. Jak ktoś widział moje wcześniejsze filmy o włosach, najpierw było dużo siwych pomieszanych z brązowymi moimi naturalnymi. Potem zmieniłam sobie na henną, na ciemny blond, wyszło naturalnie. Później chciałam zrobić burgundowe, a wyszły rude, bo rude bardzo wychodzą tam, gdzie jest więcej siwych włosów. Później były różowe w kolorze fuksji, bardzo fajnie wyszły, ale zmyły się bardzo szybko, używając Manic Panic w kolorze fuksji, ale zmyły się bardzo szybko, bo ja myję włosy codziennie, bo mam bardzo tłuste, a szczególnie w lecie. I ostatnio po tych różowych zmyły się znów troszkę bardziej do pomarańczowego i postanowiłam zrobić eksperyment i dodać niebieskiego, ponieważ niebieski z pomarańczowym tonuje, niebieski bardziej tonuje, uspokaja pomarańczowy, bo to są kolory komplementarne. Może wyjść nawet czarny <laughs> przy niektórych włosach. I wyszedł bardzo bardziej ciemnobrązowy, ale ja nie położyłam tego na całe włosy, ponieważ to jest bardzo brudzące. Bałam się, że znowu będzie wszystko będzie pobrudzone i w związku z tym położyłam pasemka. Wzięłam najpierw jedną taką plastikową rękawiczkę i położyłam tylko trochę z przodu i troszkę z tyłu, tylko na górze włosów, nie pod spodem. Pod spodem są wciąż pomarańczowe, co mi nie przeszkadza zresztą. I potem to zmyłam, ponieważ to się bardzo długo zmywa na początku, więc ja umyłam, położyłam ten produkt, to jest Shocking Blue, pasemka. Poczekałam 20 minut, wzięłam dwie rękawiczki na każdą rękę, ponieważ to jest brudzące, i zmyłam to pod wodą.
I nawet nie widać tak bardzo pasemek, tylko ładnie z pomarańczowych, jeszcze raz, takich jak tutaj, zrobiły się bardziej brązowe, co jest bardzo ciekawym efektem. Także jeśli ktoś ma rude włosy i ma ochotę zmienić na jakiś czas na bardziej ciemniejsze brązowe, to jest to bardzo fajny, ciekawy produkt do tego. Tylko zmywa się po około 6 tygodniach. Jeśli myjesz włosy codziennie, jak ja, to może nawet szybciej. Może mniej niż miesiąc. Ale trwa, trwa, trzyma się naprawdę. I bardzo, bardzo ciekawie wygląda. To tyle o włosach dzisiaj. Drobna rada dla osób, które lubią zmieniać kolor. To wszystko na razie. Pa!